Wiesz co, stary? Ja to chyba przyłączę się do Wegemena.
Do Wegemena? A po co?
Nikt tak jak ja nie sieka sałatek. Patrz, nikt. Psiu, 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 psiu. Cześć, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Witam was Lewa i witam was Lewa Nuva. Chociaż powinna być lewa prawa, skoro stoi z prawej. Nie no, oczywiście, moi drodzy, żartujemy. To jest pierwszy Bionicle o nazwie Lewa, to jest jego ewolucja. Lewę sobie pierwszą odłożymy, gdyż on już swój czas antenowy na moim kanale miał. Natomiast, moi drodzy, Bionicle pod tytułem Lewa Nuva wygląda tak. Nie do końca znam się na tym kanonie Bionicle, natomiast najewidentniej to jakaś ewolucja, coś takiego, coś w tym stylu. 8567 to był jego numer katalogowy, książeczkowa instrukcja z tymi jakże brzydkimi renderami. Ja już się o tym troszkę wypowiadałem, no nie podoba mi się to zupełnie i podobalność to jest tu jeden motyw. Drugim motywem jest to po prostu, że to czasami było słabo czytelne, moi drodzy, gdy no to akurat prosta instrukcja, ale kurczę, na przykład przy tym skomplikowanym, o, tutaj czasami naprawdę potrafiło to być średnio po prostu, uważam, czytelne. Te nuwy, bo ja ich posiadam kilka, oczywiście wszystkie są wystawione w moim sklepie przystańklocków.pl, choć nie obiecuję, że gdy puszczam ten filmik, jeszcze je tam znajdziecie. Moi drodzy, wszystkie te nuwy były u mnie w sklepie. Tutaj spójrzcie, łącząc te trzy nuwy, mogliśmy otrzymać taką nuwę, chyba wyjątkowo jakoś słabo mi wygląda, podoba się ta konstrukcja. Natomiast, moi drodzy, jeżeli przechodzimy do tej lewy nuwy, obejrzyjmy ją sobie oczywiście naokoło, obejrzyjmy ją sobie dokładnie. Tutaj jak zawsze mamy te zawiasiki takie kulkowe, można by rzec, te elementy, dość duże stopy, które żadnych pod spodem studów nie mają. Pomimo tego na tyle solidnie stał, że nie powinniśmy się tutaj o to obawiać. Oczywiście tak jak w poprzednich Bioniclach mamy system kręcenia i kręcąc, o widzicie, tutaj tym elementem kręci tutaj nam się łapka, z czego się śmiałem w intrze, że to jest krojenie sałatki. No patrzcie, jak on tą ręką nawalał. Druga ręka już niestety takiej opcji nie miała. Tutaj mogliśmy oczywiście ją dowolnie ruszać, dowolnie machinować. No i tyle oczywiście, na ile pozwalał nam tutaj tenże zawias. Natomiast ona była poza tym nieruchoma w żaden inny sposób. Całkiem ciekawe tutaj są te naramienniki. Ja nawet nie jestem pewny, czy one kiedyś nie pełniły w innych Bioniclach formy hełmu. Właśnie tak samo jak tutaj mamy u Nuwy tą oto górę, to nie wiem, czy u innych nie pełniły roli takiego hełmu. Tu widzimy te zielone oczęta, jak mu się spod maski wybijają. Całkiem ciekawy element. Tu na klacie taki element zbroi, z drugiej również tak, no i tu jeszcze od tyłu. Ja wam kiedyś pokazywałem, jak on wygląda bez maski, ale oczywiście pewnie jesteście ciekawi, więc zrobimy to drugi raz. Tak jest, tak oto wygląda bez maski. Śmiesznie, śmiesznie, z takim otworem gębowym, jakby chciał coś ssać co najmniej. Gdy wkłada maskę, to ma taki oto widok.
Także tak to, moi drodzy, w wielkim skrócie wygląda. No i o Bioniclach, czy można się dużo rozpowiadać? No chyba nie, moi drodzy. Problem z Bioniclami, szczególnie Bioniclami, bo Hero Factory już jest trochę inaczej, jest taki, że jak widziało się już jednego, to widziało się już właściwie większość. Te same rozwiązania, choć trochę inne brońki, no w tym przypadku mam akurat takie dwa oto miecze, ale generalnie geneza cały czas jest ta sama. Dzieje się to samo, te same konstrukcje, klata, nóżki, rączka, jakaś zbrojka, brońki i tyle, i maska, moi drodzy. Natomiast powiem szczerze, że mi coraz bardziej zaczynają podobać się właśnie te oto Bionicle, Hero Factory nawet o dziwo też. No i naprawdę, kurczę, stwierdzam, że gdybym żył w tych czasach, kiedy one wychodziły, naprawdę mógłbym się nimi bawić. Żył, to znaczy żyłem, ale gdybym się nimi bawił, moi drodzy, w tych czasach. A nie zapominajmy, że na przykład ten Bionicle wyszedł w czasach, gdy ja miałem tak zwane Dark Times, czyli okres, kiedy nie bawiłem się klockami, moi drodzy. No i tak oto na naszym kanale wita kolejny Bionicle. Pamiętajcie, by wchodzić do mojego sklepu, tam znajdziecie ich więcej. Nie powiem, mówię, podobają mi się coraz bardziej, więc w recenzjach też ich będzie więcej. Także, moi drodzy, zostawcie po sobie jakiś ślad, jeżeli lubicie Bionicle, to plusika. Im więcej plusików, im więcej łapek w górę, tym więcej będzie Bionicle, bo oczywistym jest, że im bardziej wam się filmy danego typu podobają, tym częściej ja je recenzuję. Pamiętajcie o tym, subskrypcja również pomoże wam być na bieżąco z moimi filmami, tym bardziej, że jestem kanałem, gdzie tych starych klocków naprawdę nie brakuje, starych zestawów, starych wspominek, więc możecie wspomnieć, o ile żyliście w tamtych czasach swoje wcześniejsze lata, albo poznać tamte czasy, jeżeli was jeszcze na świecie nie było. Wam dziękuję za kolejną wspólną recenzję na moim kanale i widzimy się oczywiście wkrótce już w kolejnych. Bye!